Tak, tak trochę się czuję jak taki oskarżony, prawda, wystawiony na osąd publiczny. To, to jest, ale ostat-, w ostatnim słowie, proszę Państwa, chciałabym prosić, żeby zgodnie z naszym hasłem, żebyście byli z nami ponad podziałami, żebyśmy y, zrobili zmianę jakąś w naszym mieście, żeby kolejny raz nie, nie powielały się te same władze, te same osoby, żeby nie powstawały dynastie, bo się, bo, bo się już nie, niektórzy, niektórzy nasi, nasi rządzący miastem do, do, szykują do, do osadzenia następnego pokolenia, omalże na swoim stołku, bo jak już ktoś jest trzy kadencje, to już myśli o tym, żeby syn objął chyba.
A potem emerytura.
I proszę Państwa, y, tak, więc y, zróbmy jakąś zmianę, zróbmy jakąś zmianę, ona nie będzie jakaś epokowa, rewolucyjna, ani wywrotowa, ale spróbujmy czego innego. Nie bez kozery prezydent Stanów Zjednoczonych może tylko dwa razy być prezydentem. Więc uczmy się od lepszych, y, zmieniajmy te układy, bo też, proszę Państwa, każda zmiana jest ożywcza. Przerywa taką pajęczą sieć rozmaitych powiązań nieformalnych, zależności, nawyków, tego, co, co już tak się za, za mocno wtarło w te kolejny, że tak, tak wyskoczyć z tego nie chce, tylko idzie, idzie tak troszeczkę w końskich okularach albo nawet wykorzystując rozmaite e, odgałęzienia. Zróbmy zmiany w tym Giżycku. Dlaczego to nie ma być komitet ponad podziałami? Dziękuję bardzo.